Cześć, Chmiel z tej strony. Słuchajcie, witam Was w codzienniku 19 maja 2021 roku. <laughs> Kolejny z tych codzienników, że kompletnie nie mam pojęcia, o czym chciałbym Wam powiedzieć. Jest mnóstwo rzeczy, ale takich z tematów politycznych. To chyba już mamy wszyscy tego troszeczkę dość. Jest mnóstwo rzeczy dotyczących pandemii, szczepionek, paszporty covidowe, PiS się na to wszystko zgodził. PiS strasznie proeuropejską partią się właśnie staje cały czas. Dzisiaj Edyta Żemła zwróciła moją uwagę, dziennikarka Onetu, która cały czas uderza w rzeczy związane z polską obronnością, oczywiście w dobrej wierze. Zwróciła moją uwagę na to, że Polacy prawdopodobnie jako bezzałogowe systemy powietrzne, czy tam jak to się tam nazywa, wybiorą prawdopodobnie Bayraktar TB2, turecki bezzałogowy statek powietrzny. A właśnie, bezzałogowe statki powietrzne, taki jest skrót BSP. Że Polacy prawdopodobnie to wybiorą. Mamy kupić ileś tam zestawów, łącznie to będzie według pierwszych planów 24 sztuki. Mało, ale według kolejnych planów to ma być 15 razy 4, czyli troszeczkę więcej. 15 razy 4, czyli 40, 60 sztuk tych latających bezzałogowych statków powietrznych. I Edyta Żemła zwróciła moją uwagę na to, że no tak, na pewno tutaj, jak to wytłumaczyć, przecież przetarg dopiero co i tu, i to. Generalnie się czepiała, no ale można kupić rzeczy takie bez przetargu ze względu na ważne sprawy dotyczące bezpieczeństwa państwa, a akurat ten BSP jest sprawdzony już w boju, bardzo ładnie się wykazał w ostatnich konfliktach i w Libii, i w konflikcie tym armeńsko-azerbejdżańskim. Także jak dla mnie można tego brać spokojnie. Ten turecki sprzęt. Bardziej zastanawiam się, czy nie trzeba ufać bardziej i kumać się z Turkami, chociaż oni według niektórych politologów będą naszymi przeciwnikami w jakiejś przyszłej wojnie tutaj, która się będzie toczyła pomiędzy nami a nimi na Bałkanach. Ale chyba bardziej należy im ufać niż na przykład Niemcom i ich projektowi Nord Stream 2. Zresztą Amerykanom też. Nie wiem, czy słyszeliście, że prezydent Biden żadnych sankcji nie wprowadzi w stosunku do firm, które realizują ten projekt Nord Stream 2. Kamala Harris nie pozwoliła i Trzeba pogłaskać Putina. Także o takich rzeczach wcale nie chcę mówić. Nie chcę mówić też o tym, że okazuje się, że Polski Ład co chwila generalnie są inne obliczenia, kto ile straci, kto ile zyska. Generalnie wydaje mi się, że niewiele osób zyska, a wiele osób straci i nadal śmieszy mnie to określanie tego, kto jest tą klasą średnią w Polsce. Także o tym też nie ma co gadać. Nie ma co gadać o tym, że ludzie przestali się szczepić. Nie ma co wreszcie gadać o tym, że Spiders Web i pani Agata Kołodziej na Spiders Webie napisała artykuł dotyczący paszportów covidowych, w którym brzmi ona zupełnie jak taka oświecona obywatelka Chińskiej Republiki Ludowo-Demokratycznej. Żeby nie być gołosłownym, trzeba wprowadzić paszporty covidowe. Przecież żółta książeczka szczepienna to też dyskryminacja? A? Jakby nie porusza tego tematu, że dane Polaków między innymi będą przechowywane gdzieś tam przez jakieś konsorcjum. Prawdopodobnie może być duża szansa, że będzie to konsorcjum chińskie, które zostanie wynajęte przez Europę do wprowadzenia tego systemu w życie, to o czym wam mówiłem. Cytuję. Minister zdrowia Niedzielski na antenie Polsat News deklaruje, że rząd nie chce ograniczać dostępu do usług ze względu na posiadanie paszportu czy innych przepustek covidowych. Szkoda, bo to prędzej czy później zmotywowałoby więcej ludzi do zaszczepienia. Marzy mi się, żeby jednak wymyślić jakiś sposób na uzależnienie korzystania z przyjemności od szczepienia. Może jeszcze nie teraz, może za kilka miesięcy, kiedy szczepionkę naprawdę będzie mógł każdy mieć, kto chce. Na przywileje dla zaszczepionych w dostępie do usług zdecydowały się już Węgry, ale i Francja. Da się. Kurna, nie wiem, skąd się tacy ludzie biorą. To my jesteśmy jakoś zupełnie inaczej skonstruowani. Chyba inne rzeczy są dla nas ważne. Jakieś poczucie własnej godności, jakieś wolności troszeczkę. Inni mają, a my nie. Czy ja rozumiem, że nie chcecie o tym rozmawiać, bo to już te paszporty covidowe i tak zostaną wprowadzone i jeżeli się będzie chciało gdzieś pojechać, no to trzeba będzie to kurwa mać posiadać i gdzieś te dane swoje gdzieś będą sczytywane w jakimś Wuhanie, dane medyczne obywatela i to, gdzie się przemieszcza i co robi, gdzie jest w danym momencie. Wszystko to jest niepokojące, ale o tym nie będziemy rozmawiać. Nie mam pojęcia, słuchajcie, co robić. Dzisiaj dużo zrobiłem na swojej działeczce. Kosiłem trawę, polerowałem nóż, bo zbliża się wyjazd na Muszaki, poligon Muszaki. Nagrywałem sobie na bębenkach parę kawałków. Jeden widzieliście, dałem, zlinkowałem go na Facebooku.
Nagrywam też kawałek polskiego wykonawcy, może usłyszycie go jutro, z bardzo ważnym tekstem. A do tego troszeczkę moja perkusja i moja cierpiąca ręka, która musi tam ostro na hi-hacie zasuwać na tym takim talerzu. A nie widzicie go. Na tym. <clears throat> Jest cały czas szybciutko, trzeba pracować z łokcia i w ogóle i elegancko. Przyjechała sztanga dzisiaj, znaczy gryf, obciążenia. Ławeczkę dzisiaj żeśmy z synem składali, od jutra zaczynamy regularne treningi. Mam nadzieję, że wystarczy mi pary na to wszystko, na nic nie mam czasu. Mam tyle rzeczy do zrobienia jeszcze przed weekendem. Nie mam w co rąk włożyć. Mam zaległe prace plastyczne, 3 do zrobienia. Mam zaległe prace związane z ostrzami, 2 do zrobienia. Muszę wreszcie uszyć pochwę do noża mojemu koledze. Dokończyć Zebowi, którego znacie. Kiedy to wszystko robić? Dzisiaj psy mnie obudziły o 5:30, niewyspany jestem. Słuchajcie, codziennik czasami chyba pierwszy jest taki, w którym kompletnie nie wiem, o czym mówić. Wczorajszy dzień był dosyć intensywny, filmy. W ogóle zdziwiony jestem, że Alfabet ma tak mało wyświetleń. Może nie zauważyliście, niektórzy nie zauważyli, że jest Alfabet. Bardzo polecam wam gorąco jeszcze raz te filmy, o których wspominałem na Alfabecie YouTube'owym Chmiela. Na pewno warto. Nie filmy, tylko kanały. Warto je obejrzeć. Wybaczcie mi, ale jestem tak zmęczony, że w dniu dzisiejszym to będzie wszystko. Nie to, że idę spać. Muszę przynajmniej zacząć jedną pracę jeszcze dzisiaj, żeby mieć jutro trochę mniej. Z godzinkę i spać. Na razie trzymajcie się. Cześć.